Jarecki, Jarecki, pole karne, Jarecki wyłożył piłkę, Barcik, Barcik i nie ma bramki, jeszcze Barcik, gol! Gol! Potworne zamieszanie było w polu karnym i Barcik jednak do siatki trafia.
Tak. Na dwa razy, ale trafił do siatki. Bardzo ładna akcja lewą stroną Jareckiego. Tutaj można powiedzieć bardzo takie agresywne podwojenie w stosunku do Sernasa. Była wywalczona piłka i bardzo udana i ładna kontra lewą stroną. Bardzo ładne zachowanie Jareckiego, bardzo ładny dribbling, dośrodkowanie i zimna krew zawodnika.
Zaczął tę akcję Kobylik, później proszę Jarecki, dwa razy wymanewrował U K H, Barcik i tutaj potworne szczęście piłkarza Polonii Bytom.
Tak, obrońca zdołał jeszcze zablokować strzał, ale piłka wróciła do Barcika i poprawka już była skuteczna.
Tutaj świetnie zwiódł Szymanka, to na pewno było w tej sytuacji w polu karnym kluczowe dla zawodnika ze Słowacji. To pierwszy gol Mirosława Barcika w tym sezonie. Polonia Bytom dość szybko obejmuje prowadzenie i pokazuje, że Widzew Łódź ma pewne problemy w defensywie. Zresztą Andrzej Kretek nie ukrywał, że taka pewnego rodzaju dekoncentracja dopada jego piłkarzy w pewnych fragmentach meczu i ona owocuje.